Grupa po prostu postanowiliśmy, jako że jesteśmy też współorganizatorami Marszu dla Życia i Rodziny, tym symboliczną tą świeczką codziennie tutaj zapalaną będziemy po prostu wyrażać sprzeciw do tego, co się dzieje, do tej mowy nienawiści w kierunku osób, którzy walczą o życie. To jest niemy krzyk też wszystkich dzieciaków zabitych pod pretekstem właśnie tych chorób, bo tutaj nie idzie walka tylko o te choroby, o te dzieci, które rzeczywiście w tych badaniach stwierdzane są choroby, tylko pod ich pretekstem mogą być uśmiercane dzieci zdrowe. I nikt, no po prostu to jest właśnie nasz sprzeciw, żeby te prawo, to jest taki próg zwalniający. To orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego traktujemy jako próg zwalniający, który po prostu pozwala nam, nie pozwala na to, żeby wykorzystać ten przepis do tego, żeby zabijać zdrowe dzieci. A to, co młodzież odstawia tutaj przed chwilą, to co widzieliśmy, młodych ludzi, naprawdę, jeżeli teraz w dobie pandemii nikt nie potrafi zagospodarować ich i tej ich energii, to po prostu zostanie wykorzystani do tego, żeby tą energię ukierunkować w takim, a nie innym kierunku.